Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, I know just what you're thinking. I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, I know just what you're thinking. I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. You and me, we used to be together, every day together, always. I really feel that I'm losing my best friend. I can't believe this could be the end. Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, I know just what you're thinking. I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts.
No i witam was z pozycji operatora kombajnu. Wjechałem sobie zlecenie na nowo, ustawiłem, bo coś Kazik miał pokręcone, żeby zobaczyć, ile tutaj nam wyjdzie. Do hektara będzie, że tak powiem, rysował na czerwono i może gdzieś tam będą mu się różne dziwne rzeczy pokazywały. Dopiero powyżej hektara będzie już właściwie pokazywał wszystko, jak wychodzi, jeżeli chodzi o ten miernik plonu. O, tutaj mamy odmianę Expat z Agri i najpierw pozwolę sobie wrócić do wczorajszego pola, ponieważ film ze samego pola przez przypadek wykasowałem.
I no nie ma, myślę, że ważne, żeby powiedzieć parę słów. Czyli poprzednie pole to był rzepak siany we wrześniu, jesienią brak zabiegu regulacyjnego fungicydowego, odchwaszczenie jedno dwuliścienne, pod korzeń 200 kg kornkali, 400 kg wapna, no i później trochę jeszcze pulan makro, 170 kg, wapno na ściernisko uprawione, wtedy przed siewem kornkali i tam po jakimś czasie później dopiero poszedł ten pulan. Tu gdzieś chyba w ścieżkę akurat trafiłem, kurczę. Muszę trochę sobie stół przechylić. O, może tak w miarę to pójdzie? No, w miarę idzie. Wiosną Tilmor na tę jedynkę, tę dwójka z oksystrobina i tę trójka Propulse tam w obniżonej dawce w 0,8, jak dobrze pamiętam. Średni plon, jaki zebraliśmy tam. A, no i RSM 150 kg w czystym składniku RSM-u. Łącznie, no bo zakładałem, że tam więcej jak 3 tony to tam nie ukosimy, więc trochę te wiosenne nawożenie powiedzmy troszkę mniejsze zastosowałem niż na innych działkach. No i średni plon, tu jakieś kurcze chwaściory się rzuciły. Średni plon, jaki się udało zebrać z tamtego pola, to 3 tony, niemal 700 kilo. Także ja jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego plonu, ponieważ, no mówię, działka siana we wrześniu, nie znamy tam ani... O, przypychał mi się, bo trąbnął. Dobra, pluję. Nie znam tam ani pH, ani zasobności, więc no i termin siewu taki, a nie inny. Tam dwie odmiany, Expat i Xtime. I uważam, że naprawdę plon wyszedł bardzo dobry. Tutaj na tym polu, tak jak wspomniałem, Expat. Jesienią regulacja za pomocą Tilmoru i z domieszką Caryxu. Sobie tutaj taką mieszankę zrobiłem. Tu header już trochę po ziemi ciągnę. To też takie dziadostwo, to nie wiem, czy to jest sens zbierać. Taką mieszankę sobie zrobiłem. Oczywiście odchwaszczenie jedno dwuliścienne i do tego jakieś tam jeszcze mikro i wiadomo, insektycyd. Wiosną, a tu dodatkowo jeszcze, no dobra, wiosną, słuchajcie, stosowałem tu chyba też Tilmor, jak dobrze pamiętam, ale to ewentualnie jakby miało się coś zmienić, to w opisie zmienię, napiszę, co tutaj ewentualnie było innego. Tutaj 160 kg azotu, tutaj stanowisko po grochu, tam było stanowisko po pszenicy, jak dobrze kojarzę. No i tak on wygląda. No ogólnie wygląda ok. No widzicie, gdzieś tam pokazuje do 4, ale to mówię, to tak po hektarze dopiero jak zrobimy, to powinno Powinniśmy dopiero tak realnie na to patrzeć. Tu chyba gdzieś ścieżka i dodatkowo jakiś dołek kiepski, ale ogólnie łan wygląda ok, no jak to wszędzie, no tu jest czwarta, piąta klasa z domieszką szóstej, no więc no co, czego się tu spodziewać? No nie ma się czego spodziewać za bardzo, nie? Tak naprawdę jakiejś tam rewelacji, ale uważam, że łan wygląda naprawdę solidnie, wygląda dobrze. Zobaczymy, co nam tutaj z tego wyjdzie finalnie. Jakby taka była taki sam plon jak po tym, że wrześniowym, to on był naprawdę zadowolony. No tutaj nie wiem, czy na czwórkę można by liczyć. No to tak wiecie, czwórka to tak, no byłoby super. Oczywiście, jakby to były 4 tony. No ale czy będą 4 tony? No to się okaże. Gdyby był taki łan jak tutaj, to było super. Naprawdę byłoby ekstra. Ściernisko w większości jest zielone. No i tu minąłem trochę. Także ta zdrowotność jest na dobrym poziomie, chociaż trafiają się też i brązowe łodygi, no nie ma co ukrywać, że są takie historie również. Tutaj w tej ścieżce. Nie chcę za bardzo po ziemi jechać headerem. O, ładnie rozrzuca. No i praca na nawigacji. Widzicie, to jest petarda. Naprawdę super. To jest naprawdę super robota. O. Wczoraj wydajność, jaką osiągnęliśmy, to było niemal 1,7 hektara na godzinę. Końcówka była taka mocno zielona, a to słyszeliście, co z tatą rozmawialiśmy. Znaczy końcówka, ogólnie tam było zielono, zdecydowanie bardziej niż tutaj. No i tam już te dłuższe przejazdy trwały zdecydowanie dłużej. Dłuższe przejazdy, no po większej, że tak powiem, odległości. Ile mamy skoszone? Obszar 0,60 hektara. A w zbiorniku? No tak do połowy. Myślę. Połowa. O. No zobaczymy. No ale tak to wygląda. Myślę, że zanim tata przyjedzie, to może mi się uda nakosić chociażby z jedną przyczepę. O, ładny łan, naprawdę fajny łan. Podoba mi się. Podoba mi się naprawdę ten łan. No i rzepak jest nie za wysoki, więc kombajn też ma lżej. Zdecydowanie. Widzicie, no jadę 3,5. Mogę trochę nawet szybciej, bo trochę brudu leci. Chociaż nie mam takiej wprawy jak ojczulek. No wiadomo. Ale trochę bym pokosił, to by tam się też dało. Wiadomo.
O. Idzie fajnie. Jeszcze muszę wilgotność sobie sprawdzić. No to może sobie zaraz sprawdzę. Dobra, słuchajcie, sprawdzę wilgotność i zobaczymy się, jak już będzie ukoszony 1 hektar. Skosiłem niecałe 0,9 hektara i on mi tu pokazuje 4,75. 4 tony 75 kg. No i był pełen zbiornik faktycznie. Więc no. Muszę rurę bardziej na wprost ustawić. O. Więc jakby kurczę tyle dało, no to powiem wam, że byłbym mega, mega, mega zadowolony, naprawdę. Muszę te drzwi coś się... O, nie chcą zamykać do końca dobrze. Naprawdę byłbym mega zadowolony. Za chwilę hektar przekroczymy, więc pokażę nam tutaj lepiej. O. Tu mam taki patent, pewnie zdążyliście zauważyć. Kamil zapytał się mnie, czy nie pożyczę mu mojego mocowania, bo ktoś tam wcześniej zaczynał żniwa niż my. Jemu to mocowanie było potrzebne, no nam nie było, ja mówię spoko, nie ma problemu, możesz zabrać. No i miało mocowanie dojechać, ale wiecie co, jak to dzisiaj wygląda. Tym bardziej jak trzeba jakiś transport ze Stanów, a to idzie chyba ze Stanów to mocowanie. No i gdzieś tam, jak to się dzisiaj pięknie mówi, łańcuchy dostaw są zachwiane. No i jest problem z transportem, z dostarczeniem tego typu rzeczy. No i tyle. Mówił Kamil, że mi tam przywiezie, coś zrobi, ja mówię, dobra, spoko, mówię, ja sobie zrobię. A abyś mi później ten oryginał dowiózł i tyle, nie? Jak tam będzie już, jak już dojedzie. A tak, to tam przecież nie ma problemu, ja sobie zrobię tak. No i zrobiłem na patencie, grunt, że działa, to jest najważniejsze. A że wygląda <laughs> jak wygląda, no to życie, no. O, cyk. I gra muzyka. I lecimy dalej zaraz. Fajnie to idzie, o, mógłbym kosić. Nie ma problemu, dobra, ruszymy trochę tą rurą, żeby ten syf wyleciał z końca. Dobra. I lecimy do przodu. Nie wiem, czemu ona tak się długo załączyła, ta młocarnia. <clears throat> O. No i lecimy dalej z koksem. O!
O, cyk, cyk. No i spoko to idzie. Nieraz ta kosa tak właśnie gwiżdże, tak jak teraz. Nie wiem, od czego to zależy. Raz śwista, raz nie świszcze, czy tam... O, przestała. Ciul wie, o co tam chodzi z nią. O, zobaczymy, jak przekroczymy hektar, jak się pozmieniają te kolory tutaj, co będzie pokazywał. No i na ten rok sobie kupiliśmy takie walkie-talkie. To się zapytałem Słomka, jakie ma. No i Słomek dał mi znać i sobie tam kupiłem takie, jak ma Słomek. I mówię, co tam będę wymyślał na nowo, jakieś tam kombinował, cudował, jak ma Słomek i jemu się to sprawdza, więc no jak jemu się sprawdza, to i u nas musi się sprawdzać. No i nie powiem, że są jakieś rewelacyjne, bo widzę, że nieraz mój ojczulek ma nie do końca dobrze się tym posługuje, no ale za te pieniądze to w sumie chyba nie ma co za wiele wymagać. Trochę teraz ta kierownica przeszkadza, bo jakby była blisko tu w sumie, o, to było wszystko widać. No chyba trzeba tak ją trzymać jednak. No i tu jest taki dołek taki, tu widzicie, trochę wylazła ta, u nas też na to mówi rzodkiew świrzepa, czy tam taka, no to jest z tej samej grupy roślin, co gatunek, powiedzmy z tej samej grupy co rzepak. Dlatego tego nie dało się zwalczyć, chyba żebyśmy mieli tu odmianę Clearfield, to wtedy tak. No i miejscami mamy właśnie to jest to jaśniejsze. To się tam nazywa, nie wiem, no my na to mówimy rzodkiew świrze, opucha, czy tam rzodkiew świrzepa, rzepik, niektórzy na to mówią, ale chyba rzepik to nie jest to samo, co ta opucha. No i to nam od razu psuje, zaniża wszystko tak naprawdę i parametry, i sam plon. No ale co, no życie. Oj, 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 oj. No i od razu widzicie, od razu to jest wszystko wilgotniejsze. Gdzieś tam już się przypycha z tyłu, na tyłku, na wytrząsaczach. A trzeba niżej kosić, żeby to zebrać. No bo co, zostawić takie dziadostwo? O. Nie, no wygląda to dobrze. On tutaj nam teraz pokazuje niby 4,7, 4,3 hektara. No byłoby super, naprawdę jakby była czwórka z góry, z przodu, to rewelka. A powinien w sumie dobrze pokazywać. Tylko że tutaj teraz jedziemy akurat w takim ładniejszym łanie, więc to też jest takie, wiecie, nie do końca miarodajne, no. Wiadomo, że całe pole tak nie wyglądało. O, i zaraz będziemy mieli hektar. To mamy 4400, tak? W teorii.
Tutaj, z tego hektara, który skosiłem. A to takie tam diabelstwo, nie będę tego tam zbierał za specjalnie. Oj, oj. A właśnie. Wskoczyło? Wskoczyło. Kurde, pierwszy raz. O, pozmieniały nam się, że tak powiem, rysuneczki. Wiecie co? Ja to sobie odjadę. Kurna. Było zielono, naprawdę. Pokazuje 4,5 tony. Wiadomo, że to spadnie, no. Jakby czwórka była z przodu, to naprawdę... A, motowidła w dół. Widzicie, to jeszcze, jeszcze... Wow! Wow, wow, wow. Tu mamy od rewersu. Dobra. Wyłączyło się? Wyłączyło się. Dobra, czyli wszystko ok. Nie tak łapczywie. No i zmiana warty. Jedzie Kazimierz. A ja jadę z tym, chociaż muszę, jak widzicie, przerzucić trochę, kurde, bo... O. Mam pełną tą małą i półtorej zbiornika, no tam zbiornik na tamtej. Kurde. Najlepiej było plandekę zamknąć. Objadę tam, stanę tam trochę na skosie i mam nadzieję, że się trochę ułoży wtedy. Ajeny. No ale fajnie, dobrze idzie. Podoba mi się. Taka robota to mi się podoba. No ile tu jeszcze będzie? Co tu jeszcze będzie? Raz, dwa, ze trzy zbiorniki, chyba więcej nie. No, to jeszcze z półtorej przyczepy w takim razie. Tak, na moje oko. Dobra, lecę.